Siemka wszystkim, z tej strony Sovly, a w dzisiejszym filmie powiem wam, jak odebrać nowe malowanie do broni, spray oraz emotkę zupełnie za darmo. Ale zanim zaczniemy, chciałem zachęcić was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, ponieważ aż siedemdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, jeszcze mnie nie subskrybuje. A teraz nagranie pokazuje ci się ostatnie pięć osób, które zasubskrybowały mój kanał, więc jeżeli chcesz się pojawić tutaj w kolejnym odcinku, to wiesz co robić. Więc jak pewnie wiecie, już od dłuższego czasu Epic Games rozdaje nam darmowe kody na przedmioty kosmetyczne, bądź też tworzy nowe wydarzenia, w których możemy właśnie odebrać darmowe skiny. I tym razem Epic Games daje nam możliwość zdobycia trzech darmowych skinów. Pierwszym z nich jest graffiti, drugim rzucana emotka i trzecim malowanie, które swoją drogą może stać się rzadkie, ponieważ wątpię, żeby każdemu chciało się głosować w tym głosowaniu, o którym powiem w dalszej części odcinka. Przedmioty, o których przed chwilą mówiłem, będziemy mogli zdobyć w ramach turnieju Winter Trials. Będzie to turniej, w którym to nie my będziemy brali udział, lecz influencerzy, czyli przykładowo rozpoznawalni streamerzy, youtuberzy, czyli po prostu osoby, które są rozpoznawalne przez Fortnite'a. I w tym właśnie turnieju ci influencerzy będą grali w parach i podczas ich rozgrywki będą musieli wykonywać różne wyzwania, które zostaną wybrane przez Fortnite'owych graczy. Więc przejdźmy sobie może do tego, w jaki sposób będzie można zdobyć punkty, dzięki którym będziemy mogli odebrać darmowe przedmioty. Po pierwsze musicie wejść na stronę, która będzie podana w opisie i tam się zalogować. Bez obaw, to jest strona Epic Games, więc nie stracicie konta, to jest oficjalna strona Epica. Więc jeżeli wejdziemy sobie już na te konto, musimy sobie podłączyć to konto do, nasz, do tej strony, czyli po prostu się logujemy, tak jak wcześniej mówiłem. I teraz po pierwsze musicie wejść sobie na tą stronę i tam zjeżdżamy na dół i wybieramy wyzwanie, które nas interesuje, czyli ja wybieram przykładowo podłoga to lawa. Następnie, gdy wybierzemy sobie już drużynę, która nas interesuje, czyli oczywiście ja wybieram sobie Nika. Jeżeli sobie wybierzemy drużynę już, która nas interesuje i wyzwanie, to już wszystko wybraliście i nagle pokazuje wam się problem, czyli nie możecie zagłosować, co się dzieje. Musicie teraz przejść do ustawień w Fortnite i prawdopodobnie macie ukryte statystyki w grze. Aby je włączyć, musicie przejść do ustawień i tutaj przejść ostatnią zakładkę i tak jak widzicie teraz na ekranie, musicie zmienić tą opcję ostatnią. Pamiętajcie, aby głosować codziennie, aby otrzymywać punkty, ponieważ im więcej punktów dostaniecie, tym szybciej będziecie mieli e, te malowania, a jeżeli nie będziecie wołtować codziennie, będziecie mieli punktów, to tego nie dostaniecie. A tymczasem ja dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o subskrypcji, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, no to piszcie je w komentarzach. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!